Jak zmienić domyślną wyszukiwarkę w Microsoft Edge? Otwieram Microsoft Edge. Domyślnie jest ustawiony Bing, wyszukiwarka Microsoftu. Zmienię to klikając na przycisk Więcej akcji, następnie ustawienia. Przewijam w dół aż do wyświetl ustawienia zaawansowane, następnie ponownie w dół aż do wyszukaj na pasku adresu przy użyciu. Jest ustawione Bing. Chcę zmienić to na Google. Klikam dodaj nowego. Nie mam nowego dostawcy, otworzę sobie w takim razie Google kropka P L albo com, to już zależy od Ciebie. I ponownie wybieram więcej akcji, ustawienia, przewijam w dół, ustawienia zaawansowane, dodaj nowego i w tej chwili już pojawiło mi się Google kropka P L. Wybieram, dodaj jako domyślny i gotowe. W tej chwili domyślną wyszukiwarką będzie Google. Odwiedź moją stronę I T S B kropka com, zostaw komentarz i dziękuję za oglądanie.